Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, zmarnujemy sobie czas. Ale nie, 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 to nie będzie takie zwykłe zmarnowanie czasu, to będzie zmarnowanie czasu quality time. Słuchajcie, tysiące z was prosiło mnie, abym zrobił kolejny odcinek z, z bezużytecznych stron internetowych. No dobra, tylko jedna osoba prosiła, ale mi się spodobało, okej. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że łapa w górę zostawiona, mam nadzieję, że jesteście gotowi. No i słuchajcie, uwaga, czas zmarnować sobie czas. Moi drodzy, zastanawiacie się kiedyś, czy wasz komputer jest włączony? W sensie, wiecie, widzicie monitor, wszystko się świeci, wszystko działa, ale tak jednak z tyłu głowy macie takie przeczucie, że a co jeśli ten komputer jest jednak wyłączony? Więc powstała strona is my computer on kropka com, czyli czy mój komputer jest włączony kropka com. Uwaga! Jeśli ktoś miał wątpliwości, to... Pamiętacie jeszcze takie rzeczy jak fidget spinnery? To było popularne chyba, nie wiem, cztery lata temu? I wiecie, wtedy każdy sobie to kupował i ludzie robili unboxingi najdroższych fidget spinnerów na świecie i tak dalej, i tak dalej. Um, Windows dziewięć trzy kropka net. A... Eee, Okej. Okay. Czy to jest prawdziwy system? Windows dziewięć trzy. What? O, ale super! Ktoś zrobił, można powiedzieć, cały system na stronie internetowej. Mamy kalkulator, mamy, e, proszę bardzo, możemy sobie zagrać w Minesweepera. Czy to działa? To jest prawdziwy Minesweeper. O, mamy jakiś obrazek. A... Okej. Okay. E, kto to jest? O, Korgi! Klikamy w Korgiego. E. O... Czy ja coś zepsułem? Halo? Ja chciałem Korgiego! Ja chciałem pieska! Come on, come on, come on, come on. Gdzie jest Korgi? Halo, stop. Mamy też hamster. Chwila, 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 chwila. Nie. Czy wy to widzicie? Half-Life trzy? Jak to możliwe? Halo. Half-Life trzy confirmed. Proszę bardzo, proszę. Gaben, proszę. Unzipping furry porn? O nie, ja wiem, co to jest, słuchajcie. E, to jest koleś, który siedzi przez cztery godziny codziennie i się uśmiecha. I jego cały kanał polega na tym, że on siedzi i się uśmiecha. I nagrał trzysta czterogodzinnych filmów, gdzie siedzi I się uśmiecha. I żeby nie było, proszę bardzo, zobaczcie, on tutaj sobie odpala kamerkę i sobie siedzi. dwadzieścia minut później on sobie siedzi, pięćdziesiąt minut później on sobie siedzi. Godzina dwadzieścia później on sobie siedzi. dwie godziny czterdzieści on siedzi. trzy czterdzieści? Guess what? A cześć kotku w Donucie, co robisz? Czemu? Cześć kolejny kotku w Donucie, co robisz? Jak tam życie? Czy mogę cię? O! Witam was na stronie ogórek osioł nóż kropka com. Na tej stronie możemy zobaczyć napis ogórek, osioł, nóż oraz obrazek przedstawiający ogórek, osioł i nóż. Dziękuję za uwagę. Okej. E, kurczak na tratwie. Naciśnij w kurczaka, żeby zacząć.
Skipper's in the wardroom drinking gin. Hey, oh, chicken on a rack. I don't mind knocking, but I ain't a going in. Hey, oh, chicken on a rack.
Moi drodzy, jako że zbliża się Halloween, mam dla was specjalną stronę, taką specjalną, specjalną, tylko i wyłącznie dla was, ok? To teraz trzymajcie się mocno, uwaga. Uwaga, uwaga. Geokotek. Czy twój wybór kotków może określić, gdzie mieszkasz? Zacznij od kliknięcia w twojego ulubionego kotka. O! To jest coś, co nam się podoba. Uwaga. <clears throat> Z tych dwóch kotków wolę tego kotka. E, me, me is very confused, sorry. O, a jak kliknę w tego kotka? O. W końcu coś, co potrzebuję. Please pet dog. Okej. W takim razie musimy pogłaskać pieseła. O, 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 dokładnie. Very friendly, so fat, such seed, good dog, very friendly, so touch, so fat, many pets, good dog, yes, good, oj, good, oj, jaki dobry, oj, jaki dobry piesek, o, jaki dobry, oj, kto jest ten, kto jest dobrym piesełem, kto jest, kto jest dobrym piesełem, kto, no, no, ty jesteś, ty jesteś dobrym piesełem, ty jesteś dobrym piesełem, oj, jak... Okej, co my tu mamy? Białą stronę. Y a, a, okej.
Okej, w ogóle te ikonki wyglądają jak jakaś pierwsza wersja emoji z lat dziewięćdziesiątych. <laughs> Nikt z takich emoji teraz nie korzysta. No ale dobra, em, kolejne kilka sekund zmarnowane twojego życia. Jak się bawisz? Jeśli kiedykolwiek chcieliście się popatrzeć na liście, jako wiecie, jest pandemia, być może nie wychodzicie na zewnątrz, a jest piękna jesień, jest strona, która nazywa się leaf kropka com, czyli liść kropka com i na tym, na tej stronie możemy zobaczyć liść. A słyszeliście o tej stronie This Person Doesn't Exist? To jest strona, na której za każdym razem jak odświeżymy e, przeglądarkę, pojawia nam się zdjęcie jakiegoś człowieka. Problem w tym, że żaden z tych ludzi na tej stronie nie istnieje. Każde z tych zdjęć, jak na przykład to, jak na przykład to, to są zdjęcia wygenerowane komputerowo. Zresztą widzicie tutaj po boku, co się dzieje dziwnego, albo tła czasami się jakoś tak dziwnie psują. Ale same twarze są złożone z różnych części twarzy ludzi na zdjęciach w internecie. I to jest straszne, bo ci ludzie naprawdę wyg- O, no dobra, to nie wyglądało dobrze, ale ci ludzie naprawdę wyglądają, jakby to byli ludzie, którzy, nie wiem, których możecie spotkać w sklepie czy gdziekolwiek. Spójrzcie na to. Jak to możliwe? <laughs> A co tu się dzieje? Salmon of Capistrano, the official homepage. A... Okej. Mam nadzieję, że każdy z was oglądał Avengersów i oglądaliście ostatnie części. I pamiętacie pewnie, że Thanos zrobił sobie takie coś i jakby zniszczył połowę istniejącego życia we wszechświecie. I jeśli chcielibyście się dowiedzieć, czy zostaliście przez Thanosa zabici, czy może przeżyliście, to jest taka strona Did Thanos Kill Me i gdy ją włączymy, to możemy się dowiedzieć. Proszę bardzo. Proszę bardzo, czoklet oczywiście został, e, został oszczędzony. E, czoklet sobie żył e, szczęśliwie, podczas gdy połowa świata została zniszczona e, i ludzie znikli. E, wiecie, mister Stark, I don't feel so good, a czoklet sobie w tym momencie siedział i sobie pił kawusie, tak wiecie. A ci ludzie znikają śmiesznie, co to się z nimi dzieje? To się, jakiś proch się zmieniają? Co, co to jakieś takie... O, to chyba tam Spider-Man znika, nie? Fajnie, fajnie. Fajnie. Chcecie przeżyć największy horror waszego życia? E, wchodziliście kiedyś na jakieś podejrzane strony internetowe, co? Nie? Nie? No, no przyznaj się, na pewno wchodziłeś albo wchodziłaś na podejrzane strony internetowe. Proszę bardzo. Podejrzana strona internetowa kropka net. Uwaga. Um, um, Jak to by wuja na imieninach powiedział na spotkaniu rodzinnym przy obiedzie. I tak to jest. I tak to jest. <gasps> Pet the dog. Szybko. Musimy. Musimy głaskać psa. Głaszczemy psa. trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Głaszczemy psa. Szybko, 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 szybko. Piesek nie może być smutny. Głaszczemy psa. sto dwadzieścia. O, zobaczcie, ktoś zrobił stronę internetową o tym filmiku, który właśnie tworzę. <laughs> No dobra, moi drodzy, ale strona z dziwnymi stronami mi się skończyła, więc ostatnią stroną, którą dzisiaj zobaczymy, będzie Catwig, czyli... I tym optymistycznym akcentem, zdjęciem kota w peruce, moi drodzy, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się nie podobało, mam nadzieję, że bawiliście się okropnie, mam nadzieję, że macie mi za złe, że zmarnowałem wam te kilka albo kilkanaście minut waszego życia, nawet nie wiem, ile ten film trwa. Tak czy inaczej, zapraszam was na mojego Discorda, na którym też się ludzie świetnie bawią. Zapraszam was na mojego Instagrama, gdzie już mniej świetnie się ludzie bawią, ale może kiedyś wrzucę na niego jakieś nowe zdjęcie. Yy, I to by było tyle. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!